Witam wszystkie raki na czytaniu horoskopu na miesiąc e, grudzień. E, tradycyjnie dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajki, dziękuję, że, że ze mną jesteście. E, czytanie będzie na e, takie ogólne, co Wam się najważniejszego w tym grudniu e, wydarzy, e, związki, uczucia i oczywiście finanse i, i praca. Więc najpierw zaczniemy może od tego ogólnego rozkładu, co będzie dominowało u raków w miesiącu grudniu, tak jak mówiliśmy już. W każdym razie raki, myślę, że będziecie skupiali się na swoich związkach dużo tych i partnerskich, i takich, i takich już legalnych, tam gdzieś wcześniej zalegalizowaliście. Niestety może być, że dużo z tych związków się posypie lub będzie jakby wskaz- będą wskazania, że te związki mogą się e, rozpaść. I Wy się będziecie nad tym e, skupiali, aby to wszystko reaktywować. Będzie też taki płacz nad tym, tak, że coś się skończyło. Być może będziecie mieli sami do siebie pretensje e, o to, że nie zadbaliście o te związki, że one się po prostu rozpadają lub, lub się rozpadły. Tutaj, co ciekawe, kobiety mogą mieć taką tendencję do tego, aby odejść. I teraz tak, albo to kobiety rak, tak, czyli wy, panie, sobie powiecie, dobra, ja już mam dosyć tego związku e, i chcę odejść, albo was też będą zostawiały kobiety. E, I czy ci mężczyźni, którzy są spod znaku raka, mogą być po prostu porzuceni. Tu się może dziać no nie za dobrze. E, I to właściwie będzie zdominuje tą, ten cały, ten cały miesiąc. Jeśli chodzi właśnie o związki i uczucia, to mamy podobną, podobną wersję, tak? Czyli potwierdza to wszystko się, że będziecie jakby ubolewać. Czeka Was taki dość trudny czas w tych związkach, które oczywiście już są, tak? Które gdzieś tam się wcześniej pobudowały. I teraz tak, będziecie walczyć, albo to przetrwa, albo to się całkiem rozpadnie. Być może niektórzy już są w trakcie e, jakichś spraw sądowych. E, może myślicie, może nawet żałujecie, że tak się stało, tak? E, że może te decyzje zostały za szybko podjęte, nieodpowiednio podjęte i ubolewacie, że, że no nie do końca e, było tak, jakbyście, jakbyście chcieli, ale te związki, które są, mogą przechodzić taką trudny taki etap w tym grudniu, pod względem, że się nie będziecie dogadywać, że tak wszystko stanie na ostrzu noża. I tak naprawdę co z tego wyjdzie, zależy, zależy od Was. Pamiętajcie, że mamy fajny okres Bożego Narodzenia, Nowego Roku i tu można próbować wskrzesić jakby te uczucia, to wszystko, co Was łączy. Próbujcie rozmawiać, próbujcie dialogu, próbujcie się dowiedzieć, Dlaczego ta druga osoba chce odejść? Bo pamiętajcie, że nawet jak dochodzi do zdrady czy tego typu rzeczy, to nigdy nie jest wina jednej osoby. Zazwyczaj coś do tej zdrady doprowadziło. Zawsze jest to taki podział, winna, winne są zawsze dwie strony. Więc jeśli nawet coś się stało przykrego, to spróbujcie dowiedzieć się dlaczego. Dlaczego tak właśnie? Może czegoś nie wiedzieliście, może ten ktoś próbował gdzieś Wam coś sygnalizować, a Wy nie chcieliście tego widzieć. To nie oznacza, że wszystkie związki spod znaku raka się oczywiście rozpadną, tak? Prawdopodobnie jest tutaj jakby ta energia takiej większości gdzieś tam lub poszczególnych, to jest to, co ja zawsze mówię, nigdy nie wiadomo tak naprawdę w takich czytaniach ogólnych kart, do kogo one, z kim one rezonują, tak? Także nie bójcie się, że wszyscy teraz zostanie, zostaniecie jakby sami, bo wasze związki się rozpadną. No tak nie będzie. Osoby, które szukają związku, nie widzę w tym, w tym miesiącu, aby coś nowego e, mogło gdzieś tutaj e, się pokazać. Jeśli już, to z nowym rokiem e, jak najbardziej. Być może kończycie związki e, i z nowym rokiem dopiero gdzieś ktoś się pojawi e, odpowiedni, odpowiedni właśnie dla Was, abyście mogli coś na nowo znowu sobie budować. Aniołki, nowa miłość. E, jakaś nowa osoba obudzi w Tobie romantyczne uczucia. Gdzie, i to jest, to jest ta karta. Tak więc być może mm, ten Wasz partner lub partnerka się zakochały i z tego względu e, też te Wasze związki się rozpadają. Też może być tak, że to jest takie przesłanie dla tych osób, które są w tej trudnej sytuacji, gdzie te związki im się szypią, sypią, że, że czekajcie chwilę jeszcze i ktoś nowy się pojawi, ktoś, kto, z kim będziecie mogli budować na nowo, z kim znowu będziecie mogli być szczęśliwi. Także nie starajcie się na siłę czegoś też ratować, bo nie zawsze się da i nie zawsze mm, trzeba. Czasami ruszmy do przodu. No było, minęło, skończyło się, zaakceptujmy, tak jest po prostu e, lepiej. Jeśli chodzi o pracę i finanse, to widzę w finansach taki zastój, powiem Wam, musicie logicznie pożytkować te pieniądze, nie wydawać um, ich za bardzo, bo możecie mieć braki. Uważajcie też na oszustwa wszelkiego rodzaju i to nieważne, czy pożyczanie pieniędzy, więc nie pożyczajcie tych pieniędzy, uważajcie też na zakupy lub na branie kredytów. Wszystko, co się ma związek z finansami lub możliwe, że dokonujecie jakiegoś zakupu, więc um, uważajcie na umowy. Co jest w tych umowach napisane, żeby to czasem później się nie okazało, że jest niekorzystne, e, niekorzystne dla Was.
Także z tymi finansami raki po prostu ostrożnie. Jeśli chodzi o samą pracę, no to też widzę takie bardziej skupianie się nad tym domem, nad tą rodziną, e, niż nad samą pracą. Może być tak, że co niektórym ta praca się skończy lub e, będziecie mieli jakieś przerwy w pracy czasowe, tak? Czy to jest jakieś um, urlopy, czy też może jakieś chorobowe, coś w tym, coś w tym stylu. E, niektórzy zupełnie zakończą pracę, będą szukali czegoś nowego. Inni naturalnie jakby kończą i szukają nowego, nowego zatrudnienia i tu fajnie, bo tu pokazują się umowy, także dla osób, które na przykład w ogóle szukają pracy, bo jej nie, mia- nie miały, możecie tą pracę w tym grudniu znaleźć, możecie podpisać tutaj stałe umowy nawet, tak, bo taka możliwość, możliwość będzie. Także ja Wam dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam oczywiście na czytania indywidualne. Wszystkie namiary na mnie macie na, na kanale. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję.